Siemaneczko, witajcie, z tej strony BetoniarkaG, a to jest pierwszy film na kanale, pierwszy film, czyli zapowiedź, tak? Zapowiedź, co będzie się znajdować na kanale. Więc tak, zacznijmy od tego, że będą się tutaj pojawiać z Lets play z różnych gier, na przykład League of Legends, Minecraft, tak, to można tak. I, i niedawno wróciłem do gry w Counter-Strike'a, więc mogę pokazywać jakieś rozgrywki z serwa, więc to też może się pojawiać. No i oczywiście inne różne gry, żeby nie było, że ja będę nagrywał trzy gry, których nie za bardzo dużo ludzi... Znaczy jedni lubią, jedni krytykują, no. Poradniki. Poradniki ogólnie o komputerze, o obróbce wideo, o obróbce filmów, bo trochę to umiem. <laughs> No, więc mogę takie poradniki też mm, robić. Różne pomocnicze filmy do Counter-Strike'a, czyli konfigi, triki na mapach, jak przyspieszyć grę, różne komendy. Tak, przedstawianie postaci w LoL. Wpadłem na taki pomysł, żeby po prostu trochę się pobawić w to. I nie będę pokazywał tylko rozgrywek. Oczywiście te rozgrywki nie będą czterdziestominutowe, tylko będę robił jakieś skróty do najciekawszych momentów w grze, yy, w rozgrywce. Ale też będę robił właśnie takie filmy z pojedynczych postaci, żeby o, będę opisywał po prostu po kolei daną postać. Nie wiem, czy wszystkim się to spodoba, może ten, który, ci ludzie, którzy zaczynają, jeszcze nie ogarniają wszystkiego i może taki film im się spodoba. Więc tak, widzicie teraz na ekranie mecz Polska-Ukraina, oczywiście facepalm się kłania, jeden zero przegrana, siedem zero z Anglią też przegrana będzie. I słyszycie jedną z nut słonia z Demonologii dwa. Mm, co może oznaczać, że będę robił też audiologii o rzeczach, na których się trochę znam i na których chciałbym się wypowiedzieć, czyli na przykład o muzyce, o sporcie i o innych rzeczach, i mam nadzieję, że w przyszłości też będą się pojawiać vlogi. To jest chyba tyle, mam nadzieję, że film wam się podobał, taki króciutki, ale będzie fajnie. Więc możecie stawić łapkę w górę i zasubskrybować i siema.